26 słów na Adwent. Słowo 20. Zaślubiny. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem. Wpierw nim zamieszkali razem. Znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Jezus uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Dziś w tej Ewangelii widzimy Maryję jako małżonkę, jako oblubienicę, która jest zaślubiona swojemu oblubieńcowi. Kto jest tym oblubieńcem Maryi? Nasze pierwsze skojarzenie dotyczy oczywiście świętego Józefa. Maryja była jego żoną, jego małżonką, a świętego Józefa chociażby w modlitwie eucharystycznej nazywamy oblubieńcem Najświętszej Maryi Panny. I to jest prawda. Ale trzeba być świadomym, że zanim Maryja poślubiła Józefa, to już komuś była poślubiona. Była poślubiona Bogu, Bożemu Słowu. Dlatego też jej małżeństwo z Józefem to było małżeństwo przeżywane w czystości. Maryja jest zawsze dziewicą. Najpierw Maryja była oblubienicą Bożego Słowa. Tak zresztą uwielbiał nazywać Maryję tym tytułem sługa Boży Franciszek Blachnicki, założyciel oazy Ruchu Światło Życie. Mówił, że Maryja jest oblubienicą Słowa. Co to znaczy być oblubienicą Słowa Bożego? Słowa, czyli drugiej osoby Trójcy Świętej, samego Chrystusa. To znaczy Oddać się całkowicie Bożemu Słowu, przyjąć je całkowicie i zacząć żyć Jego życiodajną siłą. Maryja umiała całkowicie oddać się Słowu Boga. Przyjęła je całkowicie i to w tym stopniu, że to Słowo stało się w niej ciałem. A potem rodzi się w Maryi ta życiodajna, macierzyńska siła dawania życia. Dlatego jest matką, matką Chrystusa, matką Kościoła. Jak to się ma do naszego życia? Maryja zaprasza ciebie dzisiaj, byś też wszedł, weszła w taką oblubieńczą relację ze Słowem Bożym. To znaczy przyjmij Słowo Boże bez zastrzeżeń, przyjmij je całkowicie i oddaj się temu Słowu. A wtedy odkryjesz, że będzie rodzić się w tobie ta moc, by dawać życie innym, by innych rodzić do wiary. Będzie w tobie ta życiodajna siła. Proszę, rozważ dzisiaj na osobistej modlitwie, czy jest w tobie ten piękny dynamizm, czy kochasz Boże Słowo, czy to Słowo Boże w tobie może działać i czy dajesz życie, życie wiary innym. Może podziękuj na modlitwie Panu Bogu za osoby, które już ty w swoim życiu zrodziłeś do wiary. Może ktoś taki jest, a może trzeba, byś z kimś obok ciebie tą wiarą się podzielił.
Bóg lubi dawać różne wyzwania. Józefowi też dał pewien challenge do wykonania. Ja raz na osobistej modlitwie właśnie przyszłam też z takimi trudnościami i zastanawiałam się, co mogę zrobić, żeby poprawić moje relacje z przyjaciółmi, żeby stworzyć takie naprawdę głębokie, szczere. I miałam wiele wątpliwości co do niektórych. I właśnie tak sobie myślę o tym i otwieram pismo i właśnie Bóg mówi mi dokładnie, co mam zrobić. Mówi mi, nie bój się, tak jak do Józefa, nie bój się, ja z tobą będę w tym wszystkim. Nie martw się, po prostu zacznij otwierać się na ludzi. Zacznij wychodzić z nimi z tym, co ciebie spotyka, z tymi dobrymi rzeczami, z tymi złymi. I ja tak sobie myślę, że kurczę, to jest dla mnie mega trudne, żeby tak otworzyć się na kogoś od razu. I tak sobie myślę, no Panie może coś innego, może jakoś inaczej to da się zrobić. I wtedy usłyszałam u siebie w sercu takie stanowcze nie, powiedziałem ci. I ja tak chwilę się zatrzymałam i tak myślę sobie w ciszy chwileczkę, tak bardziej poważnie, bezdyskusyjnie i odpowiadam równie stanowczo, okej, dobra, jak chcesz, mogę tak zrobić. Tylko musisz mi pomóc. Ja ci pokażę, że dam radę, ale musisz ze mną być tak, jak mi obiecałeś. I właśnie jestem tutaj z taką odrobinką nadziei. Chwała Panu.